Cześć. Wyobraź sobie, że jesteś w pewnym miejscu, które w jakiś sposób przypomina się ci to, co już widziałeś, coś znanego, ale jest tam tak dużo nowych rzeczy, że nie wiesz, jak się tam poruszać. Co to są te nowe rzeczy, te nowe elementy krajobrazu? To są wszystkie te, które pokazał nam Jezus poprzez swoją naukę. To na przykład Jego nauka o przebaczeniu, nauka o wyrzeczeniu, o tym, jak budować relacje. To wszystko, co Jezus nam dał, sprawiło, że inaczej patrzymy na te elementy krajobrazu, w którym byliśmy. I wydaje się on nie do rozpoznania. Dlatego uczniowie są przestraszeni, gdy Jezus mówi im, że odejdzie, że zostawi ich samemu. I to, co jest przepiękne, że Jezus czuje to, co czują oni, ma ogromną empatię do nich. Widzę to w tych słowach, w których mówi: nie martwcie się, nie bójcie się, wiem, że to was przerasta. Wiem, że czujecie się w tym nowym krajobrazie zagubieni, ale bądźcie tego pewni, bo w tym słowie jest ukryte to. Jest między nami głęboka więź i ona zawsze zostanie. Także ja teraz odchodzę, żebyś ty znalazł swoją drogę do tych nowych elementów krajobrazu. Ty, ja, uczniowie wtedy. Jesteśmy zawsze w tej sytuacji, w której dostajemy Słowo-Boże, dostajemy informację, że są te elementy, ale drogę do nich musimy odkryć sami. Pewni jedynie, że Jezus z nami jest. Tak ja to rozumiem, a ty podziel się ze mną. Cześć.